Siema, dzisiaj powiem wam, co nowego u mrówek oraz sobie zobaczymy, zrobimy sobie aktualizację rybek. Ogólnie powiem tak. Jedyna rzecz, która utrudniła mi nagrywanie tego filmu, to to, że wysiadła mi w biurku żarówka. No sami zobaczcie. O. Tutaj w ogóle nie ma żarówki, bo tamta wysiadła i w ogóle świeci tak strasznie słabo. No i chyba wysiadła sobie. No i niestety nie możemy chyba z żarówką nagrywać, no to niestety mrówki strasznie się zdenerwowały na poidełko. No zobaczcie, że zasypały sobie poidełko takim tym próchnem, który im ostatnio nasypałem, bo ostatnio nasypałem im takich tych wiórek z lasu. Poczekajcie chwilkę. Muszę tutaj im tylko wody dać, bo muszę wywalić to poidełko stąd. No bo one po prostu sobie no zasypały to poidełko czymś tam, nie wiem dokładnie czym. I to mnie ciekawi cały czas. Czemu one to zasypały w ogóle? No, na sam widok to jest chyba zasypały właśnie tym, co im to dałem ostatnio. Ale no piaskiem i tym właśnie zasypały strasznie. Bo nie wiem, co tam się stało w ogóle. Dodam tutaj kilka kamyczków, żeby było ładnie. O tak. I dodam im tutaj próbówkę z no, normalnym poidełkiem, jakie już kiedyś im zastosowałem, bo to poidło jednak, co im tutaj dałem, to nie wiem, coś się... Bo to poidełko tutaj jest, ono powinno wyglądać w ten sposób, już wam pokażę. Tylko zamknę klapę, żeby mrówki nie uciekły. O, tu mam próbówkę z niego. Bo ogólnie niestety mam strasznie smutne wieści, więc nie popłakajcie się. Ale dobra. To już jest wasza sprawa, czy się nie popłakacie. Bo nie popłakajcie się, ale niestety powiem wam bardzo smutne wieści z moją kolonią Messor Structor. Bo jedynie tak, moje mesorki barbarusy bardzo się dobrze czują u mnie, ani jedna mrówka jeszcze mi nie zdechła z barbarusków. No a niestety co do mojej kolonii struktorów, no niestety no miewają się niestety fatalnie, powiem wam tak. Jedynie powiem wam, że ich żywot niestety chyba się kończy. W sensie królowa żyje, zostały mi jakieś jaja, ale powiem wam, musiałem rozkręcić to formikarium do zera. W sensie rozkręciłem to całe formikarium do zera. Musiałem powyłapywać robotnicę. Wyłapałem robotnicę, dałem do takiego kubeczka z probówką i wodą. No i właśnie one tutaj raczej będą siedzieć przez jakiś czas. W sensie nie kończą swojego żywotu, będą jeszcze żyć bardzo długo, bo podobno struktory żyją aż 25 lat.
No ale no niestety musimy poczekać na rozwój. Mamy tutaj, zostały mi 3 robotnice, a odkąd je kupiłem, gdy kupiłem tą kolonię, czyli to było jakiś miesiąc temu w sumie, no to liczyła około 10 robotnic. No a teraz niestety zostały nam tylko 3 robotnice i jedna królowa. Mamy tutaj jakieś jedno jajeczko, no ale to jest, mamy taką malutką larwę, taką malutką larwkę. No i myślę, że raczej, no niestety wieści są bardzo smutne, no ale co my poradzimy, jak tak się stało, no to tak się stało. No i niestety będziemy... I ja nie płaczę, tylko mam trochę katar, wiecie? Mam trochę katar, ja nie płaczę, tylko ten... Jak pewnie słyszycie, że ja smarkam, to ja nie płaczę, tylko że ten, mam trochę katar. Dobra. No i będziemy musieli czekać na rozwój tej kolonii. Poczekamy tam z miesiąc, dwa może, no nie, no raczej z miesiąc. No i właśnie jak już minie ten miesiąc, to myślę, że kolonia, znaczy nie kolonia, tylko królowa złoży jakieś jaja. No i myślę, że po 40 dniach, zależy od temperatury, jak mróweczki będą miały ciepło. Ogólnie temat wygląda tak, poczekamy aż królowa złoży jaja, a akurat to jest ten okres składania jaj teraz, bo jak pewnie wiecie, mamy tutaj spring, czyli wiosnę. Mamy tutaj wiosnę teraz, w sensie ogólnie mamy, przecież wiecie, że już 21 marca mieliśmy początek wiosny, no to teraz właśnie w wiosnę królowe wszystkich mrówek składają jaja, więc akurat teraz jest ten okres, więc myślę, że poczekamy z jakiś miesiąc. Jak złoży jaja, to dam je gdzieś na grzejnik, będę je podgrzewał i myślę, że szybko jajka się przemienią w poczwarki, no i będziemy czekać. I jak kolonia będzie liczyć już około 50 robotnic albo i więcej, jak kolonia będzie liczyć około 50 robotnic albo i nawet więcej, no to myślę, że będziemy mogli dopiero je wsadzić do tego formikarium. Ale ogólnie zapytacie mnie, ale dlaczego doprowadziło do śmierci kolonii? Tak naprawdę nie doprowadziło do śmierci. Chodzi po prostu o to, że to formikarium jest bycze, rozumiecie? Patrzcie, patrzcie, w sensie komory są małe. Zobaczcie, że komórki w porównaniu do tego formikarium, w porównaniu do tego formikarium, to te komórki są małe, ale komórek jest pełno. Formikarium jest bardzo duże, a mrówek jest zaledwie 10, więc niestety, ale to był skutek zbyt dużego gniazda.
A czy tam formikarium, no był skutek zbyt dużego gniazda, no i po prostu mrówki niby nie śmieciły w tym gnieździe, w sensie nie robiły śmieci, ale no w ogóle powiem wam, że w sensie, bo one strasznie, bo normalnie, że one jak się rozgościły w tym formikarium, no to w ogóle nie chciały wyjść z dziury, no i w ogóle nie przychodziły po jedzenie, i w ogóle nie przynosiły sobie maku do tego. W ogóle nie miały ochoty nawet na przychodzenie na jedzenie, w ogóle nie wychodziły, w sensie wychodziły na arenę, ale w ogóle nie chciały brać jedzenia, więc poczekamy, aż jakieś majory się tutaj pojawią. I jak dopiero będziemy mieli 50 albo więcej robotnic, no przydałoby się więcej, no to myślę, że możemy je dopiero wpakować tutaj. Niestety bardzo mnie martwi to, czy niestety martwi mnie to, jak ja w ogóle te mrówki wtedy przeniosę, no bo zobaczcie, nie ma tutaj nigdzie żadnej dziurki. W sensie tu mamy jakiś, tu mamy taki koreczek. A tutaj niestety nic nie ma, więc niestety nie wiem, jak mam to zrobić. Zobaczymy jeszcze. O, tutaj chodzi sobie duża mrówka u mesorków. No dobra, także wsadzimy im tutaj jakieś poidełko fajne. No bo one nie mają poidła, a muszę im dać. Muszę jakieś waciki przynieść może. Trzeba na wacików jakiś. Znalazłem w koszu kawałek waty, ale w koszu ta wata jest czysta, więc no spokojnie możemy im tą watę dać. Nalejemy jeszcze z psikacza wody trochę. Dobra, nie tak całkiem, bo też nie chcę, żeby było za dużo. Zamykam. Czekaj, czekaj. Czekajcie, bo muszę coś tylko zrobić. Dobra, muszę tą watkę tam wcisnąć i teraz poczekam, aż woda wyleje się. Dobra, rozrobiłem takie... O, takie najzwyklejsze poidło próbówki. No bo nie wiem, nie wpadłem na bardziej kreatywny pomysł, bo to jest bardzo kreatywne. No więc tak, najpierw myślę, że sobie zajmiemy sorkami, bo chcę im tutaj wpakować poidło. Jak już wpakujemy poidło, to myślę, że oglądniemy sobie co do komory, w sensie co do mesorków sobie coś tam pewnie pooglądamy, poobserwujemy co nowego. Najpierw im tutaj tylko dam poidełko. Czekajcie, możemy jeszcze w sumie tego kamyczka tu usunąć. Choć on nie będzie przeszkadzać, to i tak weźmiemy, bo ja chcę tutaj tak dość, żeby miały tutaj jednak jakoś miejsce, żeby tutaj mogły się wpakować. O, tutaj między ten. Mrówka, schodź stąd. Czekajcie, bo mi mrówki się strasznie ciekawią.
Nie wiem, strasznie mrówki jakieś ciekawostki są. No bo wiadomo, to jest poidło mrówek i one się strasznie ciekawią, co ja tutaj im robię. Dobra, wpakowałem im takie najzwyklejsze poidło, bo tamto poidło to zasypały, w ogóle nie wiem, o co chodzi tym mrówkom. No patrzcie, co zrobiły. Czekajcie, bo tutaj już mi mrówka czekajcie, bo tu już mrówki planują ucieczkę. Czekajcie, zamkniemy klapę, bo już mrówki planują ucieczkę, więc musimy zamknąć, żeby nie uciekły. Niestety nie kupiłem jeszcze fluonu. Wiecie, ja nawet powiem wam, że nie wiem, jak się używa fluonu, ale powiem wam tak. Będę musiał kupić fluon i w ogóle nauczyć się z niego korzystać, bo nawet w sensie fluon to taki środek, żeby... Fluon to taki środek, żeby mrówki nie uciekały. W sensie polega to na tym, że smarujecie sobie tutaj wierzch, tylko to oczywiście nie to tam od wewnątrz, no bo tu wam tylko pokazuję, ale to smarujecie od wewnątrz, tam, całe te dookoła tutaj, tylko te brzegi. I to działa w ten sposób, że otwieracie klapę, to mrówki w ogóle nie mają powodu ucieczki, czyli nawet jeśli otworzycie na, nie wiadomo, 5 godzin może będzie otwarta klapa, to mrówki i tak nie uciekną, bo powiem wam, że fluon to naprawdę super rzecz, ale ja nie umiem z tego korzystać. I to jest problem, że ja muszę się w końcu nauczyć korzystać z fluonu. Jak już będę wiedział, jak się go nanosi na formikarium, no to może myślę, że kupię go mróweczkom i dam. Po prostu, żeby... No bo wiecie, mrówek jest dużo, a ja po prostu jestem tylko jeden. Ja jestem jeden, a mrówek jest 300. Wiecie, ja jestem tylko jeden. Ja jestem tylko jeden. A mrówek jest 300. No to tak w porównaniu szczerze powiem, że no... trochę słabo. No i musimy chyba kupić im fluon, bo po prostu nie jestem w stanie nic im tutaj zrobić. W sensie, no przecież wiecie, wczoraj niedziela. Tak? No. Wczoraj była niedziela, no to jakoś się mi udało. Na szczęście wczoraj mrówki, wczoraj po prostu mrówki wczoraj nie chodziły aż tak dużo, bo dzisiaj widzę, że mrówki bardzo często tak jak mówię, no myślę, że wczoraj tak mówię, wczoraj tak mrówek dużo nie było na arenie, a teraz no jak widzicie, tutaj jakiś śmiak sobie tam chodzi po szybie. Znaczy w sensie nie wylazł, ale sobie chodzi tam wewnątrz. Tu jakaś też sobie chodzi tam po piasku. Tam to też ciekawi się nawadniania. Wszystkie w ogóle mrówki się strasznie zainteresowały nawadnianiem.
Jak widzicie, karmidełko jest pełne, więc mrówki na razie nie zabierają jedzenia, mają pełny tutaj karmnik. Dobra, co do komory tutaj niżej. No, komora jak zwykle jest pełna. Pełna mrówek. One mają tutaj jakieś ziarenka, tutaj niezbyt. W ogóle ja mam trochę ten w tym telefonie jest trochę byle jaki aparat i w ogóle... Powiem wam, że w tym telefonie, co ja teraz mam, no bo tamten przyszedł do naprawy i dalej mi nie oddzwoni, jeszcze nie wiem, o co chodzi z tym. Korzystam z takiego telefonu, na jakim nagrywam. No i tak wam powiem, że no strasznie ciężko się z tego telefonu korzysta. Jeśli w porównaniu do tamtego, co poszedł do naprawy, naprawdę było fajnie, a tu się wszystko zacina po prostu. No i właśnie tak jak mówię. I tu w ogóle nie da się w ogóle, w sensie tutaj jest tak byle jaki aparat w tym telefonie, że aż nie da się mrówek nagrać. W sensie niewyraźnie wszystko wychodzi. Wszystko jest niewyraźne, więc nie da się tego nagrać. Jakieś tutaj larwy są. Larwinki oczywiście zawsze są. Także co do mrówek chyba tyle. Mam nadzieję, że... Także jeśli chodzi o tamten, to będziemy czekać na rozwój. I raczej będzie ok. A tutaj, no to tutaj mesorki się mają świetnie. Teraz sprawdźmy, co u rybek, bo dawno nie było. Ogólnie pisaliście mi, kiedy vlog o rybkach. Ogólnie pisaliście mi, bo ja to zauważyłem. Dopiero zauważyłem dzisiaj, że żeście pisaliście mi coś o rybkach, kiedy vlog o nich. No to właśnie dzisiaj coś wam pokażę o nich. U rybek chyba nic nowego. Ogólnie kupiłem im takie fajne kamyczki, zobaczcie. O takie podłoże. Kupiłem im takie fioletowe kamyczki. 1 kilo. I pomyślałem, że takie kamyczki, takie fioletowe, żeby, zobaczcie, tutaj są takie większe, różnokolorowe. To żeby na te kamienie, o te tutaj, co są, to jeszcze jedną warstwę właśnie, bo tutaj są inne kamienie, tutaj tak cienko jest tego, to tam jakby na te dać te fioletowe. No i tak myślę, żeby im tutaj też, jak będę teraz czyścił, to myślę, że wypompuję wodę do zera, wyłapię ryby do miski, żeby tam sobie pływały na razie. No i będziemy chyba, znaczy to nie robię teraz, tylko jutro chyba, czy kiedy. No jak będę czyścił, to myślę, że właśnie wypompuję wodę do zera. No i myślę, że będę sobie tutaj, w sensie ja sobie trochę co nieco zaplanuję, jak mam to układać, no bo wy wiecie.
Przecież wiecie o tym, że dawno nic nie zmieniłem w akwarium. Przecież sobie pomyślcie. Dawno nic nie zmieniłem w akwarium, no w końcu bym mógł sobie coś zmienić. No i myślę, że właśnie wypompuję wodę, no i coś spróbuję fajnego zrobić. Jakiś taki fajny układzik. No i rybki też się miewają dobrze. Żadna na razie nie zdechła, więc to mnie bardzo cieszy, że bardzo mnie cieszy to, bardzo mnie cieszy to, bardzo mnie cieszy, że bardzo cieszy mnie to, że wszystkie ryby żyją na razie, wszystko jest dobrze. Także w tym odcinku to będzie tyle. Ja już sobie podłączę ładowarkę. W sensie zrobiłbym wam ten odcinek trochę dłużej, ale w sensie zrobiłbym wam ten odcinek jakby, gdyby nie bateria. Czekajcie. Gdyby nie bateria w telefonie, bo mi pada powoli. Już mam 5%, więc nie mogę dalej nagrywać, bo już muszę kabel podłączyć. No to bym wam zrobił trochę dłuższy odcinek, ale no nie mogę. Także w tym odcinku to będzie tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. No, także piszcie, jakie loga mam jeszcze zrobić z papieru, bo nie mam pomysłu. <laughs> Dobrze, także w tym odcinku to tyle. Pa, pa.